Dreams can come true.
Dobrze zaprojektowany produkt sam się broni. Naszym pomysłem było zaburzenie logicznego postrzegania cienia. Rozwinięcie pomysłu, gdzie coś, co ma rzucać światło, rzuca cień.
Złudzenie optyczne cienia.
Dekonstrukcja cienia.
Nasz ulubiony materiał to chyba każdy materiał, z którego da się coś wykonać. Sony zawsze było firmą, która tworzyła obiekty, produkty, które były proste, minimalne, innowacyjne, technologiczne i dostępne dla rynku.
Dreams can come true.